Pierwszy gość, jak widać już w studio, książka, jak widać również już w studio, Marzena Florkowska na rogu Łobzowskiej i Słowackiego, Dom Profesorów UJ. Ja bardzo lubię opowiadać o miejscach. Jeżeli was to miejsce ciekawi, fascynuje, chcecie dowiedzieć się, co tam się działo, no to posłuchajcie naszej rozmowy, a poza tym możecie zadawać pytania na naszym streamie targowej telewizji. Jest taka możliwość, trzeba odpalić odpowiednią zakładkę, zadać pytanie albo komentarz. Ja te komentarze widzę tutaj, trochę wam zdradzę telewizyjnej kuchni na specjalnym monitorze, w związku z tym mogę zadać je autorom, którzy będą gościć w naszym studio, w tym pani Marzenie. Tak naprawdę były trzy domy profesorów.
Dzień dobry. <laughs> Tak, tak naprawdę były <clears throat> trzy domy profesorów. Ten na rogu Łobzowskiej i Słowackiego, albo Słowackiego i Łobzowskiej. To był trzeci dom profesorów. Pierwszy powstał, to była dawna taka willa, powstał przy ulicy Łokietka, drugi przy Placu Inwalidów, może też bardzo znany z filmu Andrzeja Wajdy, Katyń, no i w końcu ten na rogu Łobzowskiej i Słowackiego, taki może przyciągający uwagę tą architekturą swoją i synonimami i nazwami, trumna profesorska, tak był kojarzony, tak był nazywany.
Mhm. Tak. Mm. <laughs> Ze względu na czarny kolor. <laughs>
Tak, właśnie było dużo różnych teorii, dlaczego ten dom był nazywany trumną profesorską.
Mm.
Po pierwsze, przez długie lata, i my to chyba pamiętamy, zanim został odnowiony fasada, zanim odżyła, no to rzeczywiście ciemna taka od tych pyłów alejowych, czarny dom, łupiące się te kafle czarne i też tynk odchodzący.
Mhm.
To był pierwszy powód. Drugi rzeczywiście taki kształt dosyć nietypowy. Poza tym, jeżeli cofniemy się do lat 30., kiedy ten dom powstawał, to on stał tak całkiem na rogu, rzeczywiście na rogu i nic nie było wokół. Więc on taki był charakterystyczny i przypominał trochę <laughs> trumnę. No i wreszcie sam architekt opowiadał, że taki żart mu zrobiono w latach 30., że właśnie na scenie teatru nazwano ten dom trumną profesorską, <laughs> więc rzeczywiście powodów jest dużo.
Mhm.
Teraz chyba trochę ta nazwa już odchodzi w niepamięć, już nie jest tak charakteryzowana.
Mhm. No teraz przyglądamy się w ogóle tej rzeczywistości inaczej, bo design stał się modny, architektura stała się modna. Ten okres czasu modernizmu został nam przypomniany przez kilka publikacji, także w Krakowie. Ja chodząc alejami Trzech Wieszczów, rzeczywiście z kilkoma książkami, które o tym piszą, orientowałem się, ja przecież jesteśmy tak naprawdę w miejscu, które aż kipi od tej modernistycznej architektury i elementów, ale nie o to chciałem zapytać, bo myślę, że czytając pani książkę zastanawiałem się, jak dobrze napisać bardzo elegancką, profesorską, nie antologię, monografię miejsca tak naprawdę. Czy to jest bardziej monografia miejsca, czy to jest bardziej monografia ludzi, tego, co tam się działo?
W tym domu jest wszystko fascynujące, bo jest i fascynująca architektura, niesamowita, i fascynujący sam architekt, i fascynujący ludzie, którzy tam mieszkali.
Mhm.
No bo czym będzie bryła budynku, jeśli nie zamieszkana będzie przez wybitne osobistości, osobowości, umysły.
Mhm.
Więc w tym domu wszystko jest ważne. I ja myślę, że ci profesorowie też jakoś się wtopili w tę architekturę i wypełniali ją. Jak napisać o Maryjo? <laughs> To jest szalenie <laughs> trudne pytanie.
Mhm.
No bo jak napisać tak, żeby nie było pusty, żeby ten dom nie był pusty, prawda?
Nie, dobrze, powiem No właśnie, bo myślę, jak myślę tak monografia, to myślę, dobrze, będzie dużo przypisów, książka ze 400 stron.
Są.
Nie, nie mówię, że ich nie ma, ale to co... Może inaczej. Klasyczna monografia, która rozpoczyna się od historii z windy, nie jest klasyczną monografią. To znaczy od razu pani nas wsadza do środka miejsca i do miejsca, które jest potencjalnie najważniejszym miejscem spotkań. I to jest właśnie winda.
To jest właśnie winda, small talk, tak <laughs> nazywam, prawda?
Aha.
Nie chciałam, żeby to była praca architektoniczna, absolutnie, dlatego że ja nie jestem architektem.
Mhm.
Nie chciałam, żeby to były tylko opisy, jak ten dom został skonstruowany, choć to jest fascynujące, bo to na owe czasy, na lata 30. był bardzo nowoczesny i bardzo przemyślany dom. Kamienica, która zachwyca do dzisiaj. Miałam okazję iść od piwnic po strych, zaglądać do sypów, do kotłowni, w każdy najmniejszy zakamarek.
Mhm.
Mieszkańcy współcześni pozwolili mi na to. I on zachwyca nawet po 90 latach, jak został przemyślany, jak Wojtyczko to skonstruował, jak zaplanował ten dom dla profesora, żeby mu się mieszkało wygodnie, komfortowo, żeby mógł pracować, spotykać się, żeby miał część oddzieloną od części służby. No niesłychane to jest.
Nowoczesne oświetlenie. 200 metrów kwadratowych każdy apartment, bo dzisiaj byśmy powiedzieli, że to są apartamenty, to szkoda, że nie lofty.
Tak.
Ale naprawdę, rzeczywiście z tego, co pani pisze, to życie profesorskie to było wygodne życie w takiej kamienicy.
Tak, choć trzeba też pamiętać, że na owe czasy to nie był najbardziej elegancki dom, w takim sensie, że niektórzy profesorowie mieszkali we własnych kamienicach, we własnych domach.
Mhm. Mhm.
To był taki rodzaj kompromisu, prawda? Wspólna kamienica dla 13 profesorów. Ale rzeczywiście ten dom został zaprojektowany jako bardzo nowoczesny i bardzo wygodny. Tym profesorom się mieszkało doskonale, pod każdym względem. I równocześnie To zaprojektowanie tego domu pokazywało też strukturę społeczną, bo była część dla służby, osobna, zupełnie oddzielona.
Mhm.
Ta służba w ogóle nie wchodziła w drogę profesorom, a jednak była obecna i służyła takiej codzienności. I mieścili się wszyscy na tych 200 metrach, <laughs> prawda?
Mhm.
I dwie, trzy osoby służby i kilkuosobowa rodzina profesorska. Więc ta architektura pod każdym względem jest zachwycająca w sensie funkcjonalności, w sensie nowoczesności jak na lata 30.
Mhm.
Ale to, co wydaje się takie najbardziej pociągające, no to jest właśnie ta winda i te osoby, które w windzie się spotykają. To jakie życie tam się toczyło, prawda?
I pani opis... Mhm. I właśnie, no, najwspanialsze umysły nie tylko Krakowa, ale także no, współczesnej nauki inteligencji i ludzie, którzy, jak pani pisze, przychodzili też, jak na przykład Tadeusz Różewicz, na dysputy do innych profesorów.
Kto się spotykał?
Pisze też pani o bardzo różnych czasach, bo tak naprawdę ta historia tego profesorskiego życia to jest historia całego XX wieku. Też to, co zmieniało się w tych mieszkaniach, i to też pani opisuje, było powodowane różnymi no, historiami. Ta historia wygląda inaczej trochę w czasach PRL-u. Sami profesorowie też zmieniają swoje układy mieszkań, jak pani pisze, jedynie profesor, znaczy mieszkanie profesor Marty Wyki jest w zasadzie jednym z niewielu, które zostało w oryginalnym układzie pomieszczeń.
Tak, to niestety były wymogi czasów. No, 200-metrowe mieszkanie dla jednej rodziny profesorskiej było nie do pomyślenia w czasach PRL-u i wtedy zaczęto te mieszkania rzeczywiście dzielić, przydziały metrowe, prawda, obowiązywały.
Mm.
Ale tutaj też okazało się i pokazało się, że ta nowoczesność myślenia Ludwika Wojtyczki, architekta, zdała egzamin, dlatego że do każdego mieszkania były dwa wejścia, dwa ciągi sanitarne, <laughs> tak to nazwijmy.
Mhm.
I okazało się, że był możliwy podział mieszkania każdego na dwa niezależne mieszkania z dwoma niezależnymi wejściami. Więc nawet w trudnych czasach PRL-u, kiedy trzeba było te mieszkania podzielić, było to możliwe.
Mhm. To rzeczywiście dużo chapeau bas dla autorki, dla pani, dlatego że ja naprawdę się spodziewałem, przeglądając książki, które chciałbym i gości, których chciałbym zaprosić tutaj do naszej telewizji targowej, bo kiedy spojrzałem, mówię, dobra, na rogu Łobzowskiej i Słowackiego, pamiętam kamienicę, wiem o co chodzi. Mówię, no dobra, na pewno będą sylwetki, tam zdjęcie, krótki opis, w tym mieszkaniu mieszkał. A tymczasem okazuje się, że pokazuje pani taki społeczno-klasowy, bo to też pewna klasa społeczna, tygiel, wymianę myśli. Ale też nie brakuje ciekawostek, po które pewnie sięgną czytelnicy, którzy to lubią. Na przykład w kamienicy Odbija się echem pewna głośna, no i tragiczna tak naprawdę sprawa, sprawa Gorgonowej, bo pisze pani o tym, że jeden z mieszkańców tegoż domu, no właśnie, miał coś wspólnego ze sprawą Gorgonowej.
Tak, profesor Jan Olbrycht. Teraz w tym mieszkaniu mieszka profesor Władysław Stróżewski.
Mhm.
Zatem to odwiedzając profesora jest możliwość też jakby dotykania tej rzeczywistości sprawy Gorgonowej w jakimś sensie.
Mhm.
Tak, profesor Jan Olbrycht, no przecież wybitny medyk sądowy, w wiele spraw zaangażowanych w sprawę pięknej Zośki, też zabójstwa w Hucie był wciągnięty i on tak w czasach, kiedy zajmował się sprawą Gorgonowej, mieszkał też w kamienicy i stamtąd, z tego okresu pochodzi taka anegdota, że oto profesor Jan Olbrycht obił drzwi wejściowe blachą.
Mhm.
No być może obawiał się tego, że przechowując akta sprawy sądowej, ktoś włamie się na przykład do jego mieszkania, nie tylko miał to na uniwersytecie te dokumenty.
Mhm.
Ale to też pokazuje, że w tym domu mieszkali różne osoby, które miały choćby na sprawę Gorgonowej różne zdanie. I w tej windzie wspomnianej, ośmiokątnej, szalonej zupełnie, te dysputy też mogły się toczyć. Przecież oni się spotykali nie tylko na katedrze uniwersyteckiej, mogli się spotkać w windzie czy przy bramie wejściowej, powiedzieć: profesorze, szanowny kolego, tak jak kolega myśli o tej sprawie, dlaczego kolega, przecież tak profesorowie do siebie mówili.
Mhm. Mhm.
Także tak, sprawa Rity Gorgonowej tam była bardzo taka nabrzmiała w tym domu, kiedy cały Kraków nią żył i cała Polska, prawda?
Mhm.
I wtedy też w tym domu te dyskusje się toczyły.
A dyskusje na ważne tematy dotyczące społeczeństwa, polityki albo zabawy i imprezy, bo kiedy myślimy o takim życiu jakiejś, no właśnie, jakiejś grupy społecznej, to jest jeszcze jedna kamienica w Krakowie przy ulicy Krupniczej, która no, w nieco innych, no tak nieco później, bo w latach 50.
Tak, literacka, tak.
Tak naprawdę zaczyna mocno rezonować, czyli Dom Literatów. No i tych historii stamtąd jest mnóstwo. One głównie dotyczą, kto się z kim lubił, kto gdzie spał, bo tam były nieco inne warunki lokalowe, <laughs> mniej profesorskie, tak bym powiedział.
Tak, tak, to prawda.
Ale chciałem zapytać o to, no właśnie, czy oni się naprawdę spotykali? Czy to było tak, że po zamknięciu drzwi każdy był w swoim świecie?
Myślę, że się spotykali. Zresztą było też tak, że kiedy wybierali na początku, ta pierwsza grupa 13 profesorów, kiedy wybierała mieszkania, to mogli zdecydować, kto na którym piętrze będzie mieszkał i kogo będzie miał jako najbliższego sąsiada.
Mhm.
I na przykład profesor Ignacy Chrzanowski wybrał jako najbliższego sąsiada na trzecim piętrze profesora Władysława Folkierskiego i oni rzeczywiście ciągle u siebie przesiadywali. Zwłaszcza, że jeśli spojrzymy, proszę Państwa, na tę fasadę, to są właśnie te okna wykuszy, To kiedy spojrzymy z jednego okienka, można było kuknąć do <laughs> okienka sąsiada i nawet przez okno ze sobą porozmawiać.
Mhm.
I to jest przykład takiego trzeciego piętra, który ciągle te drzwi były otwarte i rzeczywiście ci profesorowie u siebie bywali. No, profesor Władysław Konopczyński znany był z tego, że urządzał imieniny i urodziny i 70 osób do niego przychodziło. 70 osób. Oczywiście można powiedzieć, no na 200 metrach zmieszczą się bez problemu.
No, na 200 metrach. <laughs>
Ale ja myślę o tej służbie, która kanapki na przykład musiała przygotować na WC po krakowsku, <laughs> tak, dla 70 osób. Profesor wino własnej produkcji serwował, bo znany był z tego. Bywali u siebie, dyskusje toczyli bardzo różne. Myślę, że na sprawy naukowe także, często na tematy takie życiowe. Często tych profesorów, to były trochę inne czasy, odwiedzali studenci. To był taki rys charakterystyczny, że studenci mieli otwarte wejście do domów profesorskich.
I tutaj pytanie się pojawia. U profesorowej, czy też u profesor Dłuskiej odbywał się na przykład w mieszkaniu egzamin doktorancki.
<laughs> Tak, to opowiada profesor Marta Wyka, że rzeczywiście przyszła jako młoda dziewczyna, trochę podenerwowana do profesor Marii Dłuskiej. Co ciekawe, to już był ten moment, kiedy mieszkania były podzielone.
Mhm.
I profesor Marta Wyka opowiada, że ta kuchenka u profesor Marii Dłuskiej gdzieś tam była w korytarzyku zorganizowana i siedziały sobie panie w wykuszu, patrząc na aleje, które już wtedy były ruchliwe. I tam właśnie taki egzamin się toczył. Szczęśliwie zakończony, <laughs> jak wiemy.
Czyli podsumowując trochę ten wątek, możemy powiedzieć, bo mówimy o dyskusjach, o spotkaniach. Trochę inaczej jeszcze dopytam, czy wszyscy profesorowie zamieszkujący kamienicę mieli, to jest określenie z książki, swoisty urok towarzyski? To bardzo ładne, muszę zapamiętać, <laughs> bo to jest bardzo dwuznaczne.
To jest określenie akurat profesora Stanisława Pigonia w kierunku profesora Ignacego Chrzanowskiego, którego uwielbiał, był jego uczniem.
Mhm. Mhm.
I w tym wypadku akurat ono miało wydźwięk pozytywny, ten swoisty urok towarzyski rzeczywiście profesor Ignacy Chrzanowski miał.
Mhm.
Nie wiem, czy wszyscy. Myślę, że byli tacy, którzy byli, powiedzmy to elegancko, introwertykami albo bardzo zaangażowanymi w swoją pracę, nie marnowali czasu na
Mhm. Mhm.
zbytnie pogawędki towarzyskie, jak w każdym domu. Myślę, że to jest taki element, no nie wszyscy też musieli się lubić, pamiętajmy o tym.
Mhm.
Nie wszyscy musieli mieć podobne poglądy na różne sprawy. Więc myślę, że to nie była taka reguła, że każde drzwi do każdego domu były otwarte i wszyscy przy każdej okazji się spotykali, ale no, były też charaktery trudniejsze.
Mhm. Resztę znajdziecie Państwo oczywiście w książce, trzeba doczytać, bo my tylko anonsujemy pewne wątki, tak żeby zachęcić Państwa do sięgnięcia po publikację Wydawnictwa Uniwersytetu Jagiellońskiego. A ja jeszcze kilka wątków, jeśli zdążymy, chciałbym poruszyć, bo w to miejsce, i to jest też fantastyczne w tej opowieści, wpisanych jest wiele, trochę o nich powiedzieliśmy, ludzkich losów, historii. Czy było coś takiego, co Panią, nie wiem, wzruszyło, zaskoczyło, co było trudne do opisania, bo przecież to też jest historia Polski. Jest druga wojna światowa, gdzieś w tle jest Sonderaktion Krakau, jest PRL, zmiana ustroju, w czasach, kiedy do kamienic dokooptowuje się po prostu w ramach mieszkalnictwa czynszowego innych ludzi, którzy po drugiej wojnie światowej szukają swojego miejsca w Polsce.
Na szczęście, zaczynając od końca, czyli od czasów PRL-u, zawsze tam byli dokwaterowywani profesorowie albo pracownicy uniwersytetu, czyli nie było takiej sytuacji, że ktoś zupełnie obcy mógł nagle zamieszkać w kamienicy.
Mhm. Mhm. Tak.
To był plus. Natomiast rzeczywiście dla mnie jest przejmująca historia z czasów II wojny światowej Sonderaktion Krakau, dlatego że ja mam w umyśle i przed oczami taki obraz, że wszyscy ci profesorowie, jakich mieszkało tam 13, oni tego dnia 6 listopada wyszli na uniwersytet, poszli na ten słynny wykład 6 listopada właśnie w południe w Collegium Novum.
Mhm. Mhm.
I jeszcze jak zachowało się wspomnienia, oni poprzedniego dnia chodzili od drzwi do drzwi, dyskutowali, czy iść, czy nie iść, zwłaszcza że w tym domu mieszkał rektor, który też przecież musiał podjąć taką decyzję, czy zaprosić całe grono profesorów na ten wykład, prawda?
Mhm.
Nie wiedział, co będzie tak naprawdę. Więc on też, mieszkając w tym domu, spotykał się, konsultował się z kolegami. I dla mnie to jest przejmujący obraz, że wszyscy ci mieszkańcy, niektórzy wcześniej byli zmobilizowani, pojechali na wojnę, ale generalnie oni wszyscy wyszli na ten wykład. I nagle tego 6 listopada po południu ten dom całkowicie opustoszał. Tam zostały tylko kobiety, które mieszkały nie za długo, bo 10 listopada cały dom został opróżniony przez Niemców. Wszyscy musieli stamtąd się wyprowadzić. I też dla mnie było niesamowite, Że udało się na przykład dotrzeć do nazwisk Niemców, którzy tam mieszkali. Wiemy, kto mieszkał u Konopczyńskiego, kto mieszkał u Barycza, kto mieszkał u Lera Spławińskiego, kto mieszkał u Chrzanowskiego, kim byli ci Niemcy, którzy tam zamieszkiwali, co stało się z całym wyposażeniem, że zostało nagle wywiezione. Na szczęście po II wojnie światowej ten dom odżył trochę w innych warunkach. Niektórzy mieszkańcy wrócili do niego. Ale ten moment, kiedy dom, który tętni życiem, umysłami, dyskusjami towarzyskimi, dyskusjami naukowymi, jest nowy, nowoczesny, 10 lat funkcjonuje i nagle on milknie. I nagle tak jakby go nie ma. Jest, a nie ma go. Bardzo przejmujące to dla mnie było.
To, co pani
Niedługo, 6 listopada.
To, co pani powiedziała, jest chyba najlepszą puentą, że to jest opowieść o domu, który ma nam historię do opowiedzenia, ma państwu historię do opowiedzenia. Są to historie różne i takie krotochwilne, i naukowe, i takie pokroju związane na przykład ze sprawą Gorgonowej, ale też takie, które dość mocno są zakotwiczone w trudnej historii, historii II wojny światowej, polskiej inteligencji i polskich naukowców. Książka Marzeny Florkowskiej opublikowana przez wydawnictwo Uniwersytetu Jagiellońskiego. Na Alma Mater możecie Państwo wrócić także dzięki tej opowieści i poznać historię miejsca na rogu Łobzowskiej i Słowackiego. No a potem na przykład przejść i zobaczyć, jak ta kamienica z zewnątrz wygląda. Ja byłem jakiś miesiąc temu na spacerze i wygląda całkiem nieźle z zewnątrz, do środka nie wchodziłem, ale dzięki tej książce do środka będziecie mogli wejść i prześledzić losy tej kamienicy na przestrzeni już wieku prawie. Bardzo dziękuję Pani za gościnę w naszym studio.
Dziękuję bardzo.